Hej, cześć, z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka z Darkest Dungeon. Dziś idziemy do norowiska, żeby pokonać bossa, czyli dużego bożka i zobaczymy, czy uda nam się go pokonać. No i nie zapominaj, że mamy tego mini boss tam się pojawił. Chciałem funtówkę pokonać, ale jednej postaci nie mam, która przydałaby się do celności, czyli Hiena cmentarną ma czwarty poziom, a wypadałby przynajmniej piąty, żeby w ogóle pójść. I zobaczę, co się uda, takie rzeczy to wziąłem. Naprawdę się zastanawiałem, co dać, bo naprawdę nie mam jakichś historii przydał na nią. Obrażenia też by się jej przydały, cen i kryt jest. No piętnaście kryta, coś tam jest. Tutaj będzie osiemnaście, dzięki temu przedmiotowi w walce wręcz. Wziąłem po prostu, żeby ktoś był tankował. Do uzyskania leczenia jest dobre. Nie mam kapłanki, więc wziąłem okultystę. A już dobrze ustawiłem. Będę oznaczał przeciwnika, na to wygląda. I, i przy walce z knurem nie atakować jego pobratyńca, bo będzie gorzej, jak go załatwimy. On i tak nawala krytykami, a bardziej nie krytykami, tylko ogłuszeniem. E, shift. O, i nie prawy, tylko lewy. Tak. Bierzemy łopaty, łuski. Nawet wszystko wezmę, żeby przynajmniej się obronić. Jeden klucz, woda święcona, może w zapas. To wszystko. Nic chyba więcej, ale to na maksymalny poziom. Wezmę też landan, bo będę by chciał się pewnie odstresować, jakby ktoś dał stres, który będzie co turę wyskakiwał. Wszystko? Wszystko. Klucz jeden się przydać może. Pamiętam, że zwiadu dzisiaj nie będę miał w ogóle dwadzieścia pięć procent na zwiadkę se. Więc gramy. Pokonamy kolejnego bossa.
The great thing I had managed to bring through was brutish and stupid. Moreover, it required prodigious amounts of meat to sustain itself. But this was only a trifling concern. After all, I had a village full of it.
No już. Znaczy nie knurzy Bożego Książę. Pisze. Co jest? Mam nadzieję, że nie lag. No. Cholera, włącza się.
A nameless abomination.
Mam nadzieję, że się nagrywa.
A testament to my failures.
I gdzie on może być? On tu może być.
It must be destroyed.
To jest najdalsze. Zapomniałem, że jak gdzieś tutaj pod bossa, to jest go łatwo załatwić. Tylko na mini bossa nie trafić. Nic. Może i dobrze. Zapomniałem, że takie bestie tu są. Ale obrażenia mam zwiększone i doświadczenie. Czyli tak źle nie wyszło. dwadzieścia siedem, super, załatwiony świniak. trzynaście, nieźle. Oznaczymy. Nie unik, tylko ochrona. Ale trochę ochrony zajmuje. Ja, zajmuje nieźle. Oznaczamy drania. Może ogłuszyć go powinienem. Cholera, atakuje. Tylko lepiej nie być oznaczonym, bo właśnie on daje oznaczenie i on większe, dużo większe obrażenie zadaje. I to jest nie za dobre. Nietrafiony. Jest cel, który mu zmniejszyłem dzięki, przez przedmiot. Cholera, przedmiot, który daje mu więcej H P, ale i unik, ale celność zabiera o dwa. Zobaczymy, chyba już go załatwimy.
A singular strike.
pięćdziesiąt dwa. Próbuję tak źle nie pójść. Już. I wygrana.
The bigger the beast, the greater the glory.
Kamień szlachetny się bierze bardziej niż jakieś tam kasy. Chodzimy.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Pajączki. A uniki mają startuję trzydzieści sześć. No trafił, co z tego. osiemnaście to, to bity.
Annihilated.
dwadzieścia siedem, dobry, cały czas krytyki daje.
Eradicated.
Do tej pory to chyba cały czas kryt był. Nie czy trującego, nie czy w ogóle zatruwa.
Decimated.
Większa szansa ma, pewnie ma.
How quickly the tide turns.
I krytyk też. Trucizna. trzydzieści, dwadzieścia trzy, nieźle. Oby tak dalej, cholera, nie mogę strzelić. No to, to stres zdejmuj też. Ale może i nie. To, że wziąłem to więcej. Mam nadzieję, że nowa seria na kanale wam się podoba z X, Wypadało coś nowego nagrać.
Obliterated. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
Czy też jest Landanum. Biorę za to. Bierzemy, co tu mamy.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Obrazy i żarło. Krew. Biorę krew. Z drugiej strony może nie powinienem tyle pochodni brać.
Walka, tu nie ma walki, idziemy tu. sto procent. Jej udało się na szczęście. Nie, tylko nie wejdzie w inną pułapkę, której nie widzę. I będzie dobrze.
The match is struck. A blazing star is born.
Naprawdę polubiłem nagrywanie filmów. Mi się to już zaczęło podobać dość mocno. W miarę. Tylko montowanie i inne te sprawy czasami trzeba robić. Ej, ze światłem.
The light, the promise of safety.
Ła, cholera. Zapomniałem, że takie bestie tu są. Co daje obrażenie i ochronę zmniejsza. Na świniaka były szarżowa i będzie źle. Nie wyszło. Żeby tył wziąć do przodu. Ale muszę się przynajmniej weszło. Cholera, oznaczenie weszło i to strasznie się stało. jedenaście. Dobrze. Przynajmniej jest z przodu teraz. Czego trzeba przód rozwalić, żeby nie mógł szarżować? Za łatwo. Udało się. O cholera, to oznaczenie daje przecież. Ło. To robimy tak. Nie wyszło mi to.
Their formation is broken.
Przynajmniej ten załatwiony.
Maintain the offensive.
Ła, szarża. Ło. Przynajmniej zmienił na pozycji.
Such a terrible assault will not be left unanswered.
No cholera. Nie. Ej, bez przesady dwa razy. Mm. Niech wyjdzie to. siedemnaście w miarę. dwanaście. Upadnie. Udało się.
Continue the onslaught. Destroy them all.
szesnaście, tyle wyleczyłem. Uje, źle, już strasznie się poszło. Żółty walnięty świniak atakuje. Zmniejszam tą szybkość. Coś takiego się przyda. Nie wyleczę go jeszcze, cholera. dwadzieścia pięć, dobrze.
Nie tak dużo i to też dobrze, ale ogłuszenie by wrzucił. Cholera, powtarzam się. Dobrze, nie dostał ogłuszenia. Rób to. siedemnaście. Mało nadal. Ogłuszę go. Szansa jest. Nic z tego. jeden H P. Serio. Muszę tego atakować. Niech się leczy. dwadzieścia cztery, świetnie. Lecz. czterdzieści osiem też idealnie. trzynaście, dobrze.
Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
Więc tych bazów nie wezmę. Więc już nie biorę. I nie trafiliśmy na mini bossa, więc też świetnie poszło. Wszystko oczywiście wyleczyć się.
A moment of respite, a chance to steel oneself against the coming horrors.
Rób to. I zdejmujemy te szyb-, minus szybkość. E, kontra większ. Wielkość dwa. Na wielkie bestie. Dobrze, bierzemy to. Robimy to, żeby nie zaatakowali nas w nocy. Nie ufam. Jeśli tak pojawili. Celi kryt. Jeszcze więcej krytyka. Opocznijmy więc. I udało się. Jechany boss. Cholera. Tak to nieprzydatne.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Robimy coś takiego, żeby nie zachorowali przypadkiem. Na jakieś coś. To daje tak coś na, na choroby, krwawienie zarazy i osłabienie. A osłabienie później będzie rzucać.
In radiance may we find victory.
Wchodzimy. A się boję tego bossa. Nie atakować tyłu, bo jak załatwimy tył, to będzie wściekły.
A travesty, a blundering mountain of hatred and rage.
Ła. Dobrze. Dobra, zaznaczamy. U, myślę, że ochronę ma, a żadnej ochrony nie ma, więc dobrze.
Zmniejszamy mu obrażenia. Przydałby się. trzydzieści trzy, a on ma tonę życia. I tak zdejmujemy oznaczenie. I dzięki temu udało się go ochronić. Dlaczego ty atakujesz co chwilę, prosiaku? Nie ogłuszaj. Dobrze, udało się. Tym razem lecz. Zero! Jeszcze krwawień by brakowało. Cholero! Prosiaku jechany. dwadzieścia dwa, dobrze, dobrze. pięćdziesiąt osiem, świetnie.
Precision and power.
Atakować czy robić te... Zrobił to. Wyjdzie nam na dobre. Świetnie. To jest ten boss tak, taki zły nie jest, co póki prosiaka nie załatwimy z tyłu. Zawsze razem jak gra, zawsze to prosiaka załatwiałem, bo kurde, ogłuszenie on daje, a on potem atakuje tak mocno. Co? I nie wiedziałem, że atakuje tak mocno, bo prosiaka zabijałem tego małego. Rób to dalej. sześćdziesiąt sześć.
Well struck. A decisive pummeling.
pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy. Też tak ma powiedzieć. Cholera, jak ty palniesz? piętnaście trzynaście. Niedużo. Przynajmniej znaczenie schodzi. Cholercia. Ogłuszył. Zjeżdżaj. Bossa pokonaliśmy.
Thing is even more horrible in death.
dziewiętnaście, został ten malutki.
Liquefaction cannot come soon enough.
czterdzieści pięć i po nim. A ja się tak bałem, że może coś pójść nie tak, bo to najwyższy poziom trudności.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Bierzemy to. Wiesz to. Kontynuujmy może. A nie, skończmy to. Pokonaliśmy bossa, pokonaliśmy. Lepiej nie ryzykować, bo ten mini boss nie chce z nim walczyć. Jakbyśmy kryształu dostali. Mamy ten przedmiot cel, unik większa i odporność na ogłuszenie. A to do walki z fanatykiem. W dodatku z wampirami to jest. Powiem powiedzieć, że komaro wampiry. Z tej strony komar się najbardziej kojarzy z wampirami, tak mi się wydaje. Powinien tak, nieważne. Syfilis, tasiemiec, o kurde, i bulimia. Podczas obcowania, ale bulimia aż taka zła nie jest, ale Eee, przynajmniej nie jest takie złe. To jest... To nie nosi błyskotek, a tak, cholera. Szybkość unik to nawet dobre, żeby jej dać. Na stałe. Cholera, nie sprawdzałem postaci. Miałem wyleczyć niektóre choroby. A bardziej złe nawyki, cholera. No i że kogoś wstawiłem.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
No ktoś tam był. Tak, już wstawiałem. Myślałem, że w ogóle tego nie robiłem. Dobra, choroby leczymy. Leczymy bulimię i ptasiemca. Już nie chcę wiedzieć, jak w starych czasach pozbywali się ptasiemców. Nie chcę wiedzieć. Ech. Pewnie nawet z chęcią zjadali te jajka. Ech, le. Obrzydliwe. Żeby chudnąć. Bzdura. Nikt nie powinien pasożytów jeść, żeby chudnąć. Już gadanie o tych pasożytach mi niedobrze jest. Szybkość, celność. Mm, kozaki fajne. Buty medyka. Plus trzydzieści trzy do leczenia. Nie mam butów, kupuję. Bo są fajne. Tylko dlatego je biorę. Wziąłem wszystkich. Nie masz choroby, wszystko dobrze. I nie wiem, czy kolejnego misji nie wziąć tutaj, żeby tak sobie pochodzić. Pokonać tego tu i funtówka została też. To jest dobry przedmiot. Obrażenia i kryt dystansowy. I szybko i daje. E, dobra, liczymy jeszcze to ze stresu. Oczywiście. O, wchodź tu. Przynajmniej tu może wejść. No i będziemy kończyć, na to wygląda. Na dole tak odcinek szybko się skończył, będę mógł go szybko wrzucić. Jeśli się nagrał. Szkoda, że to nie mogę sprawdzić, bo mi grę wyłącza. Tak, sprawdzałem, sprawdzałem. Więc jeśli podobało, komentujecie, subskrybujcie, lajkujecie i widzimy nas, i widzimy się do następnego. Hej, cześć, pa!